W kafelku. Twój cel. Zmień ikonę na ikonę. I teraz będziemy sobie patrzeć, co to miała być ikonka. Twój cel to będzie walizka 11 PNG. PNG. Dobrze, kafelek, kafelek, sprawdzamy bank. Zmień ikonę na ikonę, teraz ikona banku PNG. Następnie kafelek, karty, karty, zmień ikonę na ikonę. Patrzymy, karta to była 2 na 11 SVG. 11.png. Następnie budżet, zmień ikonę na ikonę. Szukamy sobie ikonki, gdzie ta ikonka naszego budżetu, pieniążki, to jest 10 PNG. Na ikonę 10.png. Stosuj zmiany także, o Boże, ortografia, także w aplikacji webowej, aktywnej. No i zobaczymy. Tu mamy budżet. Oczywiście plan tutaj już zrobił.